Jestem na ulicy Sadowej. Wielki sukces, pozyskane 6 milionów z Unii Europejskiej, 2 miliony dodało miasto i jak widać stoję w totalnej ciemności. Jest to ulica, która jest w tej chwili elementem okrężnicy miejskiej wykorzystywanej przez osoby, które przejeżdżają tranzytem z Wrocławia w kierunku Kalisza. No i powiem szczerze, jak na taką reprezentacyjną aleję, to jest tu trochę za ciemno. Stoję na wspaniałej ścieżce rowerowej, na wspaniałym szerokim chodniku, natomiast nie wyobrażam sobie, żeby ktoś tutaj wieczorem na rowerze się przejechał. No, nie myślę też, że ktoś się tutaj wybierze na spacer. Także to, że ktoś zapomniał wpisać tutaj lampy, jest rzeczywiście żenujące, patrząc z tej strony, patrząc w drugą stronę, gdzie reszta już w kierunku ulicy Strzeleckiej jest oświetlona, to jest to rzeczywiście grzech zaniedbania straszny. Jesteśmy z powrotem na ciemnej Sadowej. Strzelecka jest w miarę dobrze oświetlona, natomiast jeżeli chodzi o Witosa, czyli dalszy kawałek między ulicą Leduchowskiego a Grabowską, wstawiono takie żarówki nowe, LEDowe, że właściwie jedyne co tworzą, to tworzą jakiś dziwny półmrok, a myślę, że jak się stawia lampy, to powinno się stawiać lampy, które świecą.
I'd rather want an untried heaven than to go through this habitual hell. My body.